Szanowni Państwo, dzisiaj podejmiemy trud obrony europejskiego dziedzictwa myśli filozoficznej przed zakusami różnych niebezpiecznych, ekstremistycznych grup.
Szanowni Państwo, niezwykle smuci, jeżeli w dzisiejszych czasach dochodzi do tego, że osoby, które tyle wniosły w rozwój, w rozwój europejskiej filozofii, są nazywane ideologami. Są nazywane wręcz zbrodniarzami, chociaż nie zabiły w życiu nikogo, chociaż nie dokonały morderstwa, chociaż nie dokonały zbrodni. A wszystkie nadużycia i wypaczenia były jedynie związane z działalnością ich naśladowców, a konkretnie jego naśladowców. Odrzuca się przy tym wkład tego człowieka w to, jak wyglądają stany umysłu we współczesnym świecie. To właśnie jego uczniowie są w stanie dokonywać wielkich rzeczy. Są wybitnymi intelektualistami, często pracują na uniwersytetach. I im, ich ideologi, zarzuca się to, że jest przede wszystkim ideologiem. Szanowni Państwo, to nieprawda. Zarzuca się temu wielkiemu człowiekowi, że w młodości był okultystą. Proszę Państwa, no, w młodości ludzie robią różne dziwne rzeczy. Czy dlatego mamy skreślać tego człowieka, w imię którego tylu młodych ludzi na całym świecie podnosi się, aby dokonywać zmiany na lepsze? Nie dajmy się zwieść radykałom i pamiętajmy, że Juliusz Evola był przede wszystkim filozofem.